Czytanie rodowodu Jezusa z początku Ewangelii Świętego Mateusza może być nużące, ale dla kogoś, kto nawet pobieżnie zna Stary Testament, za każdym z tych imion kryje się pewna historia, pewna opowieść, która jest częścią historii zbawienia. Historia zbawienia zaś swój szczyt osiąga w Jezusie Chrystusie, ale nie kończy się. Ale wręcz osiąga pełnię w Jezusie Chrystusie. Historia zbawienia toczy się dalej i to są losy kościoła, w którym żyjemy. Życiorys każdego z nas jest częścią historii zbawienia. Życiorys każdego z nas też osiągnie pełnię wtedy, kiedy spotkamy się z Jezusem Chrystusem na końcu czasów.